Uuu, wszedł pięknie, ale smaży. Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i zaczynamy kolejny odcinek z Forzy Horizon 5. A tym razem odbieramy drugie auto, na które wszyscy się składaliśmy. Ford Mustang, już wam pokazuję co i jak. A właśnie sobie upalałem BMeczkę, M5, którą sobie przygotowałem do driftów. Proszę bardzo. No i tak, tak jak w przypadku Raptora, tak samo jest z Fordem Mustangiem. Zobaczcie, tutaj jest Ford Mustang 24. Ukończono. No i teraz tak, żeby go odebrać, żebyście nie przegapili. Ogólnie większość ludzi wie co i jak, ale przy Raptorze nie miałem jak wam pokazać, bo już go zdążyłem odebrać. Więc tutaj u góry właśnie macie nagroda za wyścig Horizon i klikamy sobie odbierz, pobieranie i pobrano. No i teraz tak, wchodzimy sobie w samochody, tutaj kolekcja samochodów, zobaczcie, dostaliśmy Mustanga, ok. Mamy już 829 na 830 aut, bo jeszcze jeden tydzień playlisty i będzie już komplecik. No i sobie wejdźmy teraz w zmianę samochodu, Fordzik i mamy Mustang GT 2024, napęd na tył, klasa A 739. Fura odebrana. Tak się prezentuje. Zobaczmy sobie tutaj, przyjrzyjmy się. Zobaczmy, jak pracuje. No dobra. Jak on wygląda w środku. Taki mamy wskaźniczek digital. Ogólnie tutaj mamy też, no jakby jak widzicie, ekran taki, ale wszystko jest wyłączone, audio off, add phone, kurde i tak dalej, no nieważne. Oczywiście szkoda, że nie robią tych wyświetlaczy takich, żeby one pracowały. Przejedziemy się fabrycznym, a później zobaczymy, co oferuje opcja tuningowa. O, kurde, ale dziwnie się nim jedzie.
Mówię, zaszpanuję, tu nie podriftujemy, ale zaraz go chyba sobie zrobimy. Tuning. O kurde, nie ma siły. Skleił, w ogóle nie chciał palić gumy. To może na dwójce. Nie, słabiutko. Nie ma siły. Nie ma siły upalać. Aaaa! Dobra, nie męczymy go. Respimy się w chacie i zobaczymy, co tutaj z niego wyciągniemy. Także jeszcze raz rzut okiem na to, co tutaj przygotowali twórcy i tak naprawdę producent, kurczę, tego Forda. Jak on się prezentuje. Felga no dosyć, 5-litrowy silniczek, standardzik w Fordach, wyloty na masce. No ciekawe, co tutaj możemy. Tył się nie otwiera. Do środka, no to już nie mamy co zaglądać, bo już go oglądaliśmy. Czarno-biała skóra, na fotelach jest Recaro? Tak, Recaro. Bardzo, motorownia. W plasticzku też wycięte Mustang. A auto jak auto. I Mustang jak Mustang. Zobaczmy, co tutaj się da na szybko, tylko taka akcja, wiecie, jak to u mnie. <laughs> Zobaczmy, co tutaj za producent przygotował nam paletę barw lakierów. Dobra, więc tak, fabrycznie zostajemy go w niebieskim. Mamy taki ni to szary, ni to grafitowy, ni to czarny. Ale grafit, grafit. No nawet spoko. Bieli. Żółciutki, taki aż pod pomarańcz podchodzi. Tu czarny, taki macik, proszę bardzo. I czerwony też fajnie się wyprezentuje. Nie wiem, który tutaj kolorek wybrać. Wybieramy czerwony, żółty. Może ten mat. Wybierzmy sobie ten mat. Więc dobra, zapisz dla bieżącego. Zaraz sprawdzimy sobie, jakie ma perki do wykupienia. Nie, nie perki. Jak to się nazywa? Biegłości. Za punkty perk. Uuu, jak malutko dali. Dobra, expa sobie podbiję, bo zaraz powinien mi wskoczyć 600 level, czyli tak naprawdę mi zeruje i wskoczy mi chyba piąta gwiazdka już.
Dobra, to sobie wykupię wszystko. Podejrzewam, że tam sobie później go zrobię do wyścigów, ale teraz go zrobię. Karoserii tutaj nie mamy, żadnego bodykitu przygotowanego przez twórców. Wchodzimy sobie tutaj w ulepszenia niestandardowe. A tutaj już mamy bodykicik, proszę bardzo, 777. Potrójne siódemki przygotowały nam bodykit. Mocno się zmienia przód. Całkowicie się zmienia przód. W ogóle pozbywamy się znaczka. Maska się cała zmienia. Poszerzenie, cały body kit. Zobaczcie, jakie pełno wylotów na przednim błotniku. Dużo mocniejszy próg odstający. Tylne błotniki się nie poszerzają, tylko rozstaw pół. Pojawia się klatka bezpieczeństwa w środku. Spoiler nam się nie zmienia, ale masakrycznie też się zmienia tylny zderzak. Mega, mega mocne tutaj dyfuzory. No dobra, no ale na razie zostawiam, nie biorę tego. Silników mamy tak. Fabrycznie mamy 5.0, 486 koni, 567 N i 1700 kg wagi. Możemy wrzucić 6,6 litra dieselek, 5,2 litra V8, 7,2 litra V8, 7,7 V12 i 8,4 V10. Oczywiście zostawiamy serię. Możemy zrobić napęd na 4, ale ja tego nie robię. Możemy sobie zrobić dwie turbosprężarki, sprężarka wyporowa i sprężarka odśrodkowa. Myślę, że sobie wrzucimy na pewno kompresorek. I zobaczmy teraz, co my tutaj możemy sobie wrzucić. Możemy sobie wrzucić tylko tutaj zderzak sforzowy z regulacją i spoiler. O proszę, APR spoilerek jest. 777. O kurde, masakra, ale lotka. Fordowski, czyli pozbywamy się lotki. No i forzowy tandetny. No to chyba jesteśmy zmuszeni tak. Zrobimy sobie ten wielki 777 i dobierzemy to body kit od nich. I już mamy cały komplecik, przód, tył, wszystko. Niestety musimy kliknąć ten body kit, żeby można było go zmienić, bo oddzielnie nie możemy sobie go modyfikować. No dobra, no to będziemy mieli coś takiego, ale kurde, naprawdę ogromna półka jest, niesamowicie. Koła. Ja sobie zrobię furę do driftu, więc zrobię oponki do driftu, szerokość największa, 315, 30, 19 z przodu, kurde, kawał laczka, a na tył 335, 35, 19. Zwiększmy sobie cale na 21, 21, kółko, jakieś kółko wrzucamy sobie fajniejsze, coś tu by pasowało nam.
Na razie koła mi się nie bawmy. Zostawię serię może. O, widzicie, to jest to samo koło, co użyłem do tej A5. Też tutaj pasuje, nie? To mogę zrobić. Też fajnie siedzi. Sprzęgiełko. Skrzynia biegów chyba zostawne tutaj przy tej sześciobiegowej. Wał. Hamulce wrzucamy sobie takie, zawieszenie driftowe. Mamy komplet zawieszeń, nawet offroadowe. Oczywiście sobie wrzucimy stabilizatory. I patrzcie, tutaj mamy klatkę. To ja tutaj mogę sobie zniwelować ją. Nie, nie zmienia mi się nic kompletnie. Zobaczcie, mogę zrobić bez klatki, z tym albo z tym. I mi się nic nie zmienia. Jeszcze mi to jakby polepsza osiągi. Chociaż klatkę fabrycznie od razu mamy. Dziwne. No ale dobra, zobaczmy, że będzie... Niby dodałem ją. Okej. Ciążona fura. No i teraz sobie ją wymaksujemy na fabrycznym motorze. Zobaczymy, ile się tutaj wyciśnie. Tylko mówię, nie robię demona prędkości. Chcę zobaczyć, czy on siądzie do driftu pod tam takim szybkim tuningiem, bez jakiegoś tam mega dopracowywania. Ten kompresorek wymaksujemy, intercooler, koło zamachowe, cyk i mamy już fulla zrobionego. Nawet fajnie się prezentuje. Zainstaluj konfigurację. Z A739 na S1 866, więc 130 jakieś tam punktów osiągów nam wzrosło. 100 tysięcy mnie kosztuje ten tuning. I mamy tak, z masy 1700 na 1459 i z mocy 486 na 952, więc jakieś takie 400, 500, 500, 400 tam 50 koni. O ja, kurde. Kliknąłem nie ten przycisk, dobra. Także wyjedziemy się przetestować. Zobaczymy. Teraz jak gada. Kompresorek słychać. Dobra, zaraz go tutaj przetestujemy. Jeszcze tylko ustawienia samochodu, tuning samochodu. Ja sobie zawsze robię przód 1.3, czyli zmniejszam ciśnienie, tak żeby przodem mi zawsze auto dobrze kleiło. A tył znowu robię na 3.1, bo żeby ten wielki walec jakby bez problemu zerwać mu tą przyczepność.
Co do biegów zobaczymy, jak one siedzą, czy trzeba będzie je wydłużyć. Tutaj już na razie tam się nie bawię. Tu sobie tylko zepniemy na 100%. 100%. A szybko. To jest szybki tuning, nie będę go dopracowywał teraz. Ale ma tendencję do spinowania. Czekajcie, jeszcze go muszę wyczuć. Ale dobrze siedzi ten satynowy kolorek czarny. W tych barwach tutaj kolorystycznych na tym przystanku. Małym kątem można nim latać. Mega ciężko, trzeba się pilnować, żeby go nie spinowało. O, tendencję ma do spinowania. Ogólnie chyba się nie nadaje to auto do driftu, tak mi się wydaje. Wiadomo, no każde można zrobić i sobie wyczuć i poustawiać. Niby się da, ale wiecie co, no jeden jakby jest stworzony do driftu, a drugi jest na siłę zrobiony, nie? Myślę, że ten bardziej by był pod jakieś może wyścigi albo dragi, kurde, nie wiem, no tak jest specyficzny ma ten body kit. No niby tutaj ślimaki sobie robimy. Uuu, i wszedł pięknie, ale smaży. Nie no, kwestia przyzwyczajenia, wiecie co, no nawet spoko. Sami widzicie. Przekładeczka. Już go wyczułem troszeczkę. Idzie, ale smażonko. A i mówiłem, tutaj przesadziłem delikatnie, już chciałem mocno wyjść. I lekki spin złapaliśmy. Dobra, lecimy sobie autostradą, zobaczymy tylko przy tym ustawieniu zawieszenia i wszystkiego. Będzie mi ciężko go ustabilizować. To jedziemy się, zobaczymy. No już troszeczkę zdech. Na piątce zdycha pod górkę. Więc słabo. Myślę, że no wiadomo, no jakbyśmy go wsadzili turbo. Oj, nie w tą stronę pojechałem w ogóle. Pojechaliśmy tutaj w stronę ronda małego, a nie pojechaliśmy w stronę dużego. Ale damy radę.
Smaży, smaży, wychodzimy. O, kurde, przesadziłem. Chciałem w tą drogę wjechać. I oczywiście trafik musi mi tu popsuć, bo już chciałem szerzej iść. Daję radę. Ach, piątka już nie było już siły. Strzeliłem ze sprzęgła, ale już nie dawał rady, kurde, tutaj tak zerwać. No dobra, no fajne auto, ogólnie fajne auto. Fajnie wygląda, fajnie brzmi. Wnętrze fajne, fajny ten satynowy kolorek, fajny body kit, fajnie, że dodali od razu na starcie. Jest możliwość przerobienia tego auta. Akurat, kurde, spotkała nas tutaj noc, więc nie ma za bardzo jak tu go wam zaprezentować. W wyścigach nie będziemy startować, bo bym musiał zmienić znowu cały tuning. Ale słaby jest. Demonem prędkości nie będzie. Fajnie, że dostaliśmy świeżynkę na ten rok. To jest auto na ten rok, 2024. Dopiero była premiera też w Europie, więc fajnie tak na dzień dobry mamy też nowe auto w grze. Jak widzicie, tutaj ten ekran no nic nie wyświetla. Pojedyncze rzeczy, ale jest jakby wyłączone, tak? Muzyka jest wyłączona. Ciekawe, czy jakbym włączył muzykę, to by się też tam włączyła? Kurde, nie chcę ryzykować prawami autorskimi. No dobra, poczekajcie, spróbuję. Nie. <laughs> Fajnie by było, jakby to było spięte, ale jaja by były. Byśmy mogli sobie stacje radiowe zmieniać i tu powinny się też zmieniać. Kurde, ale by była jazda. Mamy ten manual w ogóle, widzicie, bo on odrywa rękę, czyli nie używa manetek, czy albo automatu jakiegoś tam. Tylko normalnie jest manual. Pyk. Ej, Marian, ty za wolno zmieniasz biegi. Ja już zdążyłem zmienić, a ty dopiero wziąłeś rękę i zmieniłeś.
Zobaczymy, no jeszcze go przeciągniemy tutaj. <clears throat> Jakiś pijany malował te linie. Widzicie, jak one prowadzą? Kurde. Ej, tutaj widzicie na dole po prawej stronie tego wyświetlacza mam podaną chyba 3, 3, 3, 3, 3 i 3, 3. Ciśnienie w ogumieniu chyba, nie? No to chyba się troszeczkę nie zgadza, bo zrobiliśmy 1, 3 i 3 i 3, 1. Zobaczymy, czy duże rondo pociągnie na czwórce. Trójka, na razie mamy trójkę. I czwórka. No dobra, radzi sobie w miarę. Ale mega się trzeba z nim pilnować, on jest mega, kurde, spinującym autem. Ale smaży. O, i widzicie? Delikatnie, kurde, delikatnie przeoczyłem. Smaż czwórkę. Ach, te trafiki. Trójeczka, przekładka. I lecimy. Szeroko. Przeciągniemy. A, poszło i zobacz, wstał z trójeczki. Kurde, dobrze jest. Drift King, kurde, wrócił do miasta. Ej, no jest, kurde, różnica w ogóle w tym, jak ja teraz jeżdżę, jak kiedyś jeździłem. Pamiętacie to? Moje początki driftowania. Ja pierdykam. Dobra, fajne auto nawet, spoko. Fajnie się prezentuje, no teraz to taki, kurde, czarny bandyta. Ten mroczny taki kolorek, satynowy, czarny. Ta felga też fajnie siadła. Zobaczcie to.
No dobra, mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o łapce, pamiętajcie o subskrypcji. Zapraszam do mnie na Discorda. Zapraszam na moje live'y. No i pamiętajcie, że jest opcja wspierającego u mnie na kanale. Fajnie będzie. Im was więcej, tym lepiej. I tyle. Dziękuję i do następnego. Cześć. Kurde, ale upala. To chłop oszalał. Narka.